Niektórzy youtuberzy tworzą treści na tej platformie praktycznie od jej początków i przez te lata niesamowicie rozwinęli swój kanał i do dnia dzisiejszego są topowymi twórcami w kraju. Jednak znajdą się też tacy, których przysłowiowe pięć minut minęło, a ich zasięgi spadły. Dziś przyjrzymy się kilku takim przykładom. Dominik Łupicki, youtuber, który zasłynął między innymi z challenge'y i pranków. Popularnym również formatem były filmiki z jego dziadkiem, które pewnie większość z Was jeszcze kilka lat temu wyskakiwały na głównej. Na YouTubie posiada on na ten moment jeden przecinek dwadzieścia siedem milionów subskrypcji, a liczba ta z miesiąca na miesiąc maleje, z powodu, że na ten moment jego kanał jest praktycznie martwy. Jednak jeszcze kilka lat temu Dominik był jednym z najbardziej popularnych twórców na polskim YouTubie. Warto zaznaczyć, że w tej całej przygodzie pomógł mu jego tata Remigiusz Łupicki, znany również jako D J Remo, który jest producentem muzycznym, który stworzył takie hity jak piosenka Terefere czy bardziej znane Bombsite A i Bombsite B oraz właściciel wytwórni My Music. Dla D J-a Rema i Dominika Łupickiego lata dwa tysiące szesnasty dwa tysiące dziewiętnasty były najbardziej owocne. Utwory Remigiusza cały czas zyskiwały na popularności, a stworzenie w tym czasie kanału dla jego syna to był strzał w dziesiątkę. Jednak od początku rozpoczęcia kariery Dominik zmagał się z dużym hejtem, który wynikał z jego kontrowersyjnych filmów. Najlepszym tego przykładem są najpopularniejsze komentarze z filmiku Gimpera, gdzie Dominik w czasach swojej świetności wystąpił jako gość w serii Lekko nie będzie. Upadek Dominika zaczyna się stopniowo. Na początku wstawia film, w którym oznajmia, że oddaje swój milionowy kanał. Jednak filmik w porównaniu do reszty nie odbił się zbyt szerokim echem. Film tamten osiągnął jedynie sto dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy wyświetleń w trzy miesiące. Coraz częściej zaczynał dodawać kontrowersyjne filmiki, między innymi kto dłużej będzie całować śmietnik wygrywa dziesięć tysięcy złotych, czy film, gdzie Dominik wraz ze swoim kolegą zalali całą hotelową łazienkę wodą. Akcje te odbiły się szerokim echem, przez co na Dominika spadła jeszcze większa fala hejtu. Jednak to nie wszystkie rzeczy, które przyczyniały się do końca kariery Dominika. trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku najpopularniejszy twórca komentarii kontentu w Polsce, czyli Gargamel, nagrał film, w którym podsumowuje zachowania młodego twórcy oraz nie szczędząc słów mówi, co o nim myśli. Na dodatek odkrywa, że oszukał on swoich widzów, chcąc zrobić drugą część filmu, gdzie zalewa łazienkę, mówiąc widzom, że to garaż jego dziadka. Jednak Gargamel odkrył, że jest to tak naprawdę drugi pokój hotelowy, który Dominik wraz ze swoim kolegą zdewastowali, przez co niczemu niewinni pracownicy hotelu najprawdopodobniej musieli zrobić z tym porządek. Na dzień dzisiejszy, wchodząc na kanał Dominika, możemy zobaczyć, że zostały na nim jedynie piosenki nagrane przez niego lub jego znajomych, a nawet jego dziadka oraz reklamę jego nowego projektu, czyli Monofobia Label, gdzie Dominik spełnia się muzycznie, nagrywając piosenki oraz promując innych artystów. Jack Gadovsky to urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku były youtuber, który jeszcze siedem lat temu był rozpoznawalny przez praktycznie każdą osobę, która regularnie śledziła polski YouTube. Ogromną rozpoznawalność przyniosła mu seria pod nazwą Wjazd na chatę, w którą wtedy prowadził.
Filmy te polegały głównie na odwiedzaniu domów bardziej znanych youtuberów i oprowadzanie po nich widzów. Patrząc na to, że youtuberzy w dwa tysiące piętnastym roku cenili o wiele bardziej swoją prywatność, a Instagram i inne social media, na których dzisiejsi influencerzy pokazują sporą część swojego życia, w Polsce dopiero raczkowały, seria ta była skazana na sukces, ponieważ ludzie byli ciekawi, jak wygląda życie ich YouTube'owych idoli poza kamerą. A najpopularniejszy odcinek, który widnieje do dziś na YouTubie, czyli wjazd na chatę do Isamu, zgromadził na ten moment ponad dwa i pół miliona wyświetleń. Jednak nic nie trwa wiecznie, a wiadomym było, że po zwiedzeniu domów większości najpopularniejszych polskich youtuberów będzie trzeba zmienić swój content. Tego też zaczął próbować Jacek. Oprócz odwiedzania youtuberów zaczął też odwiedzać różne inne ciekawe osobistości, na przykład raperów czy milionerów, których domy budziły podziw. W dwa tysiące dziewiętnastym zapowiedział, że od tego czasu będzie go mniej na YouTubie, a jeśli będzie nagrywał, to tylko takie filmy, które będą wnosiły coś wartościowego. Na dzień dzisiejszy Jacek nie skupia się już na YouTubie, przez co na jego kanałach aktywność jest znikoma, a jego seria Wjazd na chatę nie jest już prowadzona przez niego, tylko nową prowadzącą. Aktualnie zajmuje się on szeroko pojętym biznesem, między innymi e-commerce, w którym ma dwudziestoletnie doświadczenie, więc z pewnością nawet bez YouTube'a radzi sobie bardzo dobrze. A przed przejściem do kolejnej pozycji standardowo chciałbym Wam podziękować za aż siedem tysięcy subskrypcji. Nadal nie możemy uwierzyć, że nasz kanał rozwija się w tak niesamowitym tempie. Każdemu z osobna dziękuję i przypominam, że jeśli chcielibyście drugą część tego filmu, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do dalszego oglądania. Fit Lovers, czyli Mateusz i Pamela, to para, która jeszcze kilka lat temu była najbardziej rozpoznawalna na polskim YouTubie. Na swoim kanale zgromadzili aż ponad milion sześćset subskrypcji. Ich popularność jako pary w tamtym okresie można by porównać aktualnie do tej Friza oraz Wersow. Swoją przygodę z internetem zaczęli oni od założenia bloga, jednak w dwa tysiące czternastym roku przenieśli się na YouTube, gdzie na swoim kanale połączyli oni sportowy tryb życia z vlogami, co przyniosło im dość szybko popularność. Nagrywali oni nawet parodie piosenek, a najpopularniejsza z nich, parodia popularnej piosenki Despacito, na ich kanale osiągnęła ponad dwanaście milionów wyświetleń. Ich vlogi robiły naprawdę ogromne wyświetlenia, każdy film osiągał setki tysięcy, a sporo przekraczało nawet milion. Wszystko szło im świetnie i wydawałoby się, że będzie tylko lepiej. Jednak w roku dwa tysiące dziewiętnastym wszystko zaczęło się sypać, a wokół pary pojawiły się pierwsze większe kontrowersje, a wynikały one z wydarzenia, które miało miejsce na gali plebiscytu hasztagi roku, na której mieli przyjemność odebrać nagrodę. Mateusz, chcąc pokazać radość z wygranej, chciał zrobić salto, jednak nie poszło to po jego myśli i niestety potknął się na kobietę, która stała w pierwszym rzędzie. Jednak jak wiadomo, wypadki chodzą po ludziach i gdyby przeprosił za swoje zachowanie i zrekompensował się kobiecie, o sprawie każdy by zapomniał.
Jednak para została posądzona przez youtubera i trenera personalnego Kuczaja o kłamstwo, ponieważ jak twierdził, skontaktował się on z kobietą i miała mieć ona uszkodzony dysk w odcinku szyjnym
Owa pani, o której mówimy, ma uszkodzony dysk w odcinku szyjnym.
oraz zaprzeczył, jakoby para kontaktowała się z kobietą, przez co na Fit Lovers wylała się pierwsza większa fala hejtu. Niedługo później jednak musieli oni zmierzyć się z kolejną aferą, a wybuchła ona na początku pandemii. Była ona związana z rozpowszechnianiem przez nich fake newsa, który mówił, że wirus ten umiera w temperaturze dwudziestu siedmiu stopni Celsjusza. Może obeszłoby się to bez większego echa, gdyby nie film Gargamela, który nagłośnił i wypunktował wszystkie błędy pary, które doprowadziły do masowego linczu. Po tej sytuacji ich wyświetlenia zaczęły drastycznie spadać. Jednocześnie standardy polskiego YouTube'a zmieniały się i ludzie chcieli oglądać coś nowego. Między innymi ekipy YouTuberów, którzy wspólnie mieszkają, takie jak ekipa Friza czy Team X, które na tamten moment mocno popularyzowały się w Polsce. Liczba subskrypcji Mateusza i Pameli od maja dwa tysiące dwudziestego roku do tego momentu zamiast wzrosnąć spadła o sto tysięcy. Na ten moment tylko jeden z ich ostatnich piętnastu filmów przekroczył barierę dwudziestu tysięcy wyświetleń. Przykład ten pokazuje, że nawet największe, najpopularniejsze kanały mogą podupaść zasięgowo i zostać zapomniane przez widzów. Dawid Frank to youtuber pochodzący z Ukrainy, lecz mówiący oraz nagrywający po polsku, który na swoim kanale zgromadził ponad milion dwieście tysięcy subskrypcji. A złote czasy swojej popularności przeżywał on między dwa tysiące szesnastym a dwa tysiące dziewiętnastym rokiem. Nagrywał on głównie eksperymentalny content, który w tamtych czasach był bardzo popularny. Jego najpopularniejszy film to dziesięć genialnych zakładów, które na pewno wygrasz, a film ten osiągnął na ten moment ponad osiem milionów wyświetleń. Wchodząc w sekcję najpopularniejszych filmów Dawida, możemy zobaczyć, że potrafił on dopasować się do kontentu, który w danym momencie był na czasie, na przykład hodowla mrówek, basen pełen kulek razem z Frizem, czy zniszczyłem auto Friza prank. Dawid z pewnością czuł, co przyniesie mu wyświetlenia oraz robił to, co przynosiło mu ogromne zasięgi, a jego filmy z eksperymentami były tak popularne, że puszczano je nawet dzieciom w szkołach. Był to z pewnością lubiany i nie budzący większych kontrowersji twórca. Jednak dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Dawid publikuje film, w którym informuje o końcu pewnego etapu na jego kanale, końcu starych filmów z eksperymentami oraz poprzedniego kontentu, a zapowiada, że od teraz Dawid będzie robił to, co kocha i jest świadomy, że wielu widzów może się od niego odwrócić. A zapowiada on zmianę kontentu na szeroko pojętą motoryzację, bo to właśnie jest to, co sprawia mu największą frajdę i uwielbia to robić. O ile na początku wyświetlenia Dawida nadal były na dobrym poziomie, to z biegiem czasu zaczęły być one cieniem tego, co było u szczytu jego popularności, bo z czterech najnowszych filmów tylko jeden przekroczył dziesięć tysięcy wyświetleń. Aktywność na jego kanale jest dość słaba, bo ostatni przez niego film został wrzucony ponad miesiąc temu.